To, że on jest brzydki, to jest inna sprawa. Wygląda jak kurnik i trochę odbiega od oczekiwań, oczekiwań okolicy.
Czyli jednak.
To ja mam taki pomysł dla nas, żebyśmy, żebyśmy może wspólnie spróbowali jakoś pomóc i sprawić, żeby Dino przestało wyglądać jak kurnik, a zaczęło jak porządny sklep spożywczy na Wilanowie. Przede wszystkim mam wrażenie, trzeba będzie zmienić kolor ścian. To już jest jakiś początek. Dobrze. No na pewno musimy zniknąć tę reklamę kurczaka. Tu powinna być tablica na kredę i powinno być na niej napisane kurczak w promocji jakimś takim fajnym, odręcznym pismem, kredą na tej tablicy. Dubai Matcha Chianti. Nawet nie wiecie, jak to będzie dobrze wyglądać. Żaróweczki takie. Nie, dam. Co się, co ja się was pytam w ogóle? Kurde, ale teraz coraz bardziej widzę, że jednak ceglana ściana jedna by się przydała. O, tylko trochę potem ciemniejszą tę cegłę zrobimy, nie? Wyrzućmy trochę trawy. Obok tego postawimy ładowarkę do samochodów elektrycznych. Ochroniarz, bardzo dobry pomysł. Miałam zrobić te rośliny na dachu. Dobra, ochroniarz ma mieć labubu. Dobrze. Myślę, że jest idealnie. Wsiowe, nieestetyczne, niewilanowskie Dino. W tym momencie boom. To jest Dino, które chcesz mieć obok swojego zamkniętego osiedla. Dino. Dino. Dino Grocery Concept.